Cześć, tu VolleyWrocław. Zapraszamy na siatkarską lekcję W F-u. Dzisiejszym tematem zajęć będzie gry i zabawy, które możecie wykonać ze swoimi podopiecznymi. My będziemy dzisiaj trenować w takim składzie Karolina, Madzia, Ola oraz Nina. Zapraszamy do wspólnej zabawy. Pamiętajcie, aby przed każdym treningiem wykonać rozgrzewkę, którą możecie zobaczyć w pierwszym odcinku naszej serii. Pierwszym ćwiczeniem, które teraz będziemy wykonywać, jest również ćwiczenie na kontrolę piłki, e, polegające na e, wprowadzaniu zagrywki, mm, przyjęciu oraz wykonania ataku e, i zadaniem osoby zagrywającej będzie złapanie tej piłki, e, starając się przewidzieć tor lotu piłki i złapanie piłki do koszyka. E, zagrywająca nie może przekroczyć linii dziewiątego metra, także zagrywa i z tej pozycji stara się przewidzieć i trafić piłką do kosza. Dobra. Let's go. Good luck. Go. Dla ułatwienia. <laughs> Okay, come on. That was... <laughs> Tak, to bardzo ważne, to <laughs> tutaj zauważyliśmy. Wykonujemy po ataku. A ruch wózkiem wykonujemy po ataku. No i oczywiście jest to dobra okazja do rywalizacji. Można również podzielić ekipę na dwa zespoły, na dwóch połówkach. O, bardzo blisko. I możemy grać do trzech trafień, no, w zależności jak trudny poziom chcemy zaserwować naszym podopiecznym. <laughs> Okay. Tak jest, support, support. Dobrze. Aha. Ah. Wait a little bit, Nina, till they will make a pass. Almost. No, jak widać, ćwiczenie nie jest tak do końca proste, <laughs> ale damy radę.
Hmm. Brawo! Mamy jeden. Okej. Okay. Almost. Okay. Brawo. Okej. Kolejnym ćwiczeniem, które mm, w tym momencie będziemy e, wykonywać, jest popularna gra bager. E, dziewczyny posiadają, gramy dwa na dwa, jedna z dziewczyn posiada piłkę. E, zadaniem jest odrzucić piłkę do partnerki przed przebiciem piłki na drugą stronę. Gramy tylko i wyłącznie dyszlem. Ja wprowadzam piłkę, gramy do ośmiu punktów, ok? Jest. Proszę, na raz, e, bez trzeciego metra. Jeszcze z zasad takich, które tutaj panują, to bez trzeciego metra. Jedziemy. Go! Hop. Dobra. Zmieniamy stronę, jest, hop. Tak. Dobra, prawie. Jest. Ok, you can drop it. Jest, hop. Dobrze. Tak jak widzimy, komunikacja jest również ważna. W każdej grze tak naprawdę. Jest, hop. Łap, możesz łapać. Ok, dobra. Hop. Ok. Dobrze. No, spadło. To mogło być pole. Dobrze, brawo. Pole.
Kolejną modyfikacją naszej bagerowej gierki jest taka, o której teraz właśnie powiem. Mamy boisko ograniczone trzecim metrem, dwa na dwa. Każda dziewczyna ma w ręku piłkę. Gramy na trzy odbicia. Ja wprowadzam spokojnie piłkę. Rywalizujemy do pięciu punktów wygranych i chyba możemy zacząć prezentować. Ok? Jest. Hop. One, two, three. Ok. Jest. Hop. Ok, one, two. Przejdzie. A.
Nie wiem, czy to wam, bo nie czuję.
<laughs> Dotknęłaś, dotknęłaś. No, jest. Dobrze. Brawo, brawo, brawo. Super. Aucik. Okej, jest po dwa, tak? Hop. <laughs> Nie ma. Gramy na trzy. Zasada na trzy. Jest. Hop. Brawo. No i mamy setową. Jest. Hop. Brawo. Okej. Gratulacje. Po zakończonym treningu pamiętajcie o odbyciu prewencji, którą również możecie obejrzeć w pierwszym odcinku naszej serii. Dzięki, że byliście z nami w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia już za tydzień.